Drony Bayraktar T B dwa. Drony Bayraktar T B dwa to nie tylko sprzęt wojskowy. To decyzja strategiczna, która zmienia oblicze polskiej obronności. Dlatego opowiadamy się za zakupem i posiadaniem dronów jako kluczowego elementu nowoczesnej armii. Dają nam przewagę, działając precyzyjnie i na dużą odległość. Dzięki nim minimalizujemy ryzyko dla żołnierzy, skutecznie rozpoznajemy teren i eliminujemy cele. Posiadanie własnych Bayraktarów to także niezależność i rozwój technologiczny. Możemy je serwisować i udoskonalać lokalnie, a współpraca z Turcją otwiera drzwi do dalszych innowacji. Drony to nie tylko sprzęt, to nowoczesna strategia walki. Pozwalają szybko reagować, działać skutecznie i utrzymać przewagę w dynamicznych konfliktach. Bayraktar T B dwa to symbol nowoczesnej obrony. Inwestycja w bezpieczeństwo, suwerenność i siłę, która daje przewagę tam, gdzie liczy się każda sekunda.